No hej, witajcie. Dzisiaj przyszła paczuszka, o której mówiłem w poprzednim filmiku. No co, otwieramy, tak? To jest zamówienie ze strony Coininvest po ostatnich obniżkach. Faktura. Jest tam kilka ciekawych monet. Co my tu mamy? Kangur. Rocznik 2020. A zamówiłem po jednej sztuce z tych standardowych takich, że tak powiem, monet bulionowych, na co dzień spotykanych z rocznika 2020, bo jeszcze nie miałem po jednej sztuce. Monetka bardzo ładnie wygląda. Liść kanadyjski to jest mój ulubiony. Moja ulubiona moneta bulionowa. Krugerrand. Wszystkim znany. Arka Noego z Armenii. Wszystkie ceny były w podobnych, wszystkie monety były w podobnych cenach. Filharmonik. Były też pandy, które przeważnie są w troszkę wyższych cenach niż te standardowe monety bulionowe, ale po tych cenach, których ja kupowałem, kosztowały bodajże 70 kilka złotych. Zdecydowałem się na zakup. Tu mamy rocznik 2017 i 2016. Bardzo fajne, ładne monety. A być może w przyszłości kupię jakieś inne roczniki, zobaczymy. Co tu jeszcze mamy? Amerykański orzeł 2020. Tu taka ciekawostka, 2020 rok to jest ostatnia emisja z tym wyglądem. Podobno ma się w 2021 zmienić.
No i tutaj mamy dwie monetki. To są monety dwuuncjowe. Zamówiłem gęś i zamówiłem krakena. Kraken, tak się nazywa. Może powinienem ubrać rękawiczki? Moment. Mam gdzieś tutaj. No i jest. Jest nowa seria dwuuncjówek z 2020 roku. Kraken. Nominał 10 dolarów. Bardzo ładna moneta. Naprawdę. Prezentuje się dużo, dużo lepiej niż na zdjęciach na stronach internetowych. Super, bardzo fajna, podoba mi się. Czyli w drugiej tubie powinna być gęś. Kupiłem po 5 sztuk. Z tego co widzę, gęś jest jeszcze dostępna, ale tego krakena nie kupimy już w cenie tak niskiej. Jest w granicach ceny 170-160 zł za dwie uncje. Dużo, dużo drożej niż na przykład ta gęś. Też bardzo fajnie wykonana moneta. Bardzo ładna. 10 dolarów 2020 rok. Piękne monety robi ta kanadyjska mennica. A więc tak, do staku dochodzi 10 uncji, 20 uncji, 22, 24, 26, 28, 29 uncji.
Powiem szczerze, że te gęsi są w bardzo zbliżonych cenach do ceny spot. Nie wiem, czy w przyszłości po prostu zamiast kanadyjskich liści nie będę miał w staku tych monet. Bardzo mi się podobają. To by było na tyle. Do zobaczenia.